Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na filmik, gdzie poruszymy temat propozycji zestawów komputerowych dla graczy, typowo dla graczy w różnych przedziałach cenowych. Przypominam, że na moim forum I T P C jest taki wątek stworzony przez moderatora Ksardunek. On co miesiąc te zestawy uaktualnia, także co miesiąc są świeże. Czasami z obsuwy jeden dwa dni, ale to wynika tam z różnych innych rzeczy niezależnych od nas. Podzielone są tak naprawdę te zestawy na trzy grupy. Pierwsza grupa dla osób, które nie chcą podkręcać procesora, od tysiąca sześciuset złotych do cztery tysiące dwieście jak widać. Kolejna grupa jest to, są to zestawy, propozycje zestawów komputerów do podkręcania, czyli z procesorami Haswell czy też Devil's Canyon i kolejna z procesorami Skylake. Tutaj Skylake'i na tyle już cenowo spadły, że moim zdaniem warto się nad nimi zastanowić. Także trzy takie grupy mamy. Jeżeli chcielibyście, żeby dodać grupę powiedzmy komputerów opartych o płyty mini I T X, to również piszcie, taka możliwość istnieje. Zwróćcie uwagę, że wprowadziliśmy trochę nowych produktów. W tym miesiącu będzie to Sharkoon, wcześniej był to Mushkin, czyli pamięci Mushkina i dyski S S D Chronos od Mushkina. To jest znana bardzo firma w Stanach, w Europie troszkę mniej, ale naprawdę bardzo solidna. Także dlatego też tutaj w zestawach ona się pojawia. Natomiast co do Sharkoona, to wprowadziliśmy dwa zasilacze, Sharkoon W P N pięćset i W P N sześćset. Ja otworzę obydwa te zasilacze. pięćsetkę recenzowałem u mnie na kanale całkiem niedawno, także możecie sobie filmik zobaczyć. Proszę bardzo, nawet Morele tutaj wrzuciło go pod opisem tego produktu, także macie łatwy dostęp do tego filmiku. Zasilacz naprawdę ma bardzo dobrą regulację napięć, również bardzo, ale to bardzo niskie tętnienia, co jest ogromnym plusem. Certyfikat osiemdziesiąt plus brąz. Ta sprawność w testach wychodziła nawet troszkę lepiej, niżeli ten certyfikat tutaj wskazuje, także z tym również problemu nie ma. Jest tutaj wprawdzie grupowa regulacja napięć, natomiast robiłem później jeszcze dodatkowe testy za pomocą crossloada, czyli obciążyłem maksymalnie linię dwanaście woltów i delikatnie tylko linię trzy i trzy i pięć wolta, czyli stworzyłem, można powiedzieć, taką sytuację, jaka, jaka panuje zazwyczaj na co dzień w komputerach i nie było problemów z regulacją napięć, także tutaj problemu nie ma, ten zasilacz naprawdę daje radę. Mało tego, również uruchomiłem na nim komputer oparty o sześciordzeniowy procesor trzy dziewięćset trzydzieści K podkręcony na cztery gigaherce, do tego karta dość prądożerna, bo R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt. Również problemów nie było, napięcia były bardzo stabilne. Semi-modularna jednostka, wprawdzie nie mamy płaskich kabli, a szkoda, natomiast tutaj jeszcze warto wspomnieć o japońskich chociażby kondensatorach. E, teraz tak, dlaczego tworzyłem obydwa te zasilacze? Bo to jest tak naprawdę ta sama seria, różnią się tylko i wyłącznie mocą, ale zwróćcie uwagę, pięćset kosztuje dwieście pięćdziesiąt osiem złotych, a sześćset dwieście siedemdziesiąt osiem. Moim zdaniem warto te dwie dyszki dorzucić i mieć ten zapas mocy stu watów za te dwadzieścia złotych. Taka jest moja oczywiście propozycja. Także zasilacze Sharkoona i jeszcze obudowa Sharkoona B W dziewięć tysięcy V. Ja recenzowałem ostatnio na kanale kilka dni temu dosłownie obudowę z, z symbolem B W dziewięć tysięcy W, czyli z oknem. Tutaj ta wersja bez okna kosztuje około trzysta dziewięć złotych. W tym przedziale cenowym moim zdaniem jest to jeden z lepszych wyborów. Obudowa naprawdę rewelacyjnie wręcz wykonana, bardzo dobrej jakości materiały. Nie ma się tutaj do czego kompletnie doczepić. Wersja z oknem kosztuje około trzysta czterdzieści złotych, także moim zdaniem warto do niej dopłacić. Oczywiście, jeżeli Wam na tym oknie zależy, jeżeli nie, to jasna sprawa, że sensu nie ma. Także obudowa naprawdę bardzo solidna, z czystym sumieniem mogę ją Wam tutaj polecić. Także dwa takie nowe produkty i jeszcze dodam jedną rzecz. To jest propozycja, także nie jest to wyrocznia. Możecie sobie zmieniać na przykład chociażby producentów kart graficznych. Tutaj widać, że polecane są u nas karty Sapphire Nitro. Naprawdę bardzo fajne, udane jednostki. Możecie sobie zamienić na przykład na kartę, powiedzmy kartę Sapphire Radeon Nitro R dziewięć trzysta dziewięćdziesiąt, zamienić na kartę G T X dziewięćset siedemdziesiąt. Ale tutaj ostatnio widziałem teściki właśnie na kanale Bakak Gaming, Hardcore Gaming dokładnie, czyli testy u Bakaka i wyszło na to, że w najnowszym Tomb Raiderze pobór pamięci z karty graficznej jest grubo ponad cztery gigabajty, także karty z czterema gigabajtami RAMu mogą mieć problemy, mogą mieć czkawki i to było w rozdzielczości Full H D. Oczywiście wszystko było wymaksowane, ale nie zmienia to faktu, że pobór pamięci naprawdę był spory. Nie wiem, czy to będzie poprawione, czy to jest jakiś bug, czy, czy później jakiś patch do tego wyjdzie, trudno powiedzieć, natomiast no, warto też również to wziąć pod uwagę. Można zmieniać sobie oczywiście producentów płyt głównych, można te płyty troszkę inaczej dobierać, ale macie już pojęcie mniej więcej, jak to wygląda, <clears throat> jakie podzespoły do danego zestawu wybrać. Przypomnę również o promocji dla moich widzów i dla y, oczywiście użytkowników mojego forum y, w sklepie morele kropka net. Także tutaj kupując komputer za minimum półtora tysiąca złotych, używając odpowiednich kodów, macie darmową wysyłkę i lub skład, inaczej darmową wysyłkę i składanie komputera za symboliczną złotówkę, lub też darmowa wysyłka i za symboliczną złotówkę pendrive ośmiogigabajtowy. Także od Was to zależy. Przeczytajcie dokładnie zasady tej promocji, bo inaczej nie zadziałają po prostu Wam kody. Tyle chyba, co chciałem Wam dzisiaj powiedzieć na temat propozycji zestawów komputerowych, także przejrzyjcie sobie je na spokojnie, każdy może sobie, znaczy coś może dla siebie znaleźć. Ja się z Wami żegnam, jak zwykle poproszę o łapę w górę, jak Wam się film podobał. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!
Lenovo Tech Zone, czyli forum miłośników technologii. Rejestruj się, wypowiadaj i zgarniaj nagrody. Co miesiąc do wygrania dwadzieścia zestawów z gadżetami Lenovo, a raz na jakiś czas nagroda główna w postaci tabletu Yoga Tab trzy Pro. Szczegóły w opisie filmu.